Jest i paczka od mojego widza. No i co tam będzie? Trzeba zrobić unboxing, nie? Zobaczymy, co tam jest. Aż się boję. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Powiem tak. Jest to. O Jezu, ale dobrze zabezpieczona. Ej, żeby każdy tak zabezpieczał paczki, Matko Bosko. Co tam za skarby muszą być? O matko. No. Jezu Chryste, Panie. Najdroższe. No. Matko jedyna. Dobra, zgadywać, co tam jest. Zgadywać, co tam jest. O Jezu. Dobra. Dobra, mamy to. Teraz jeszcze tu. Może to i nie jest kwestia w ogóle noża. Znaczy nie jest kwestia opakowania, że tak do... Nie, dobrze jest, dobrze. To jest jednak kwestia noża. Dobrze jest zapakowane. Matko Bosko. No. I teraz zobaczymy. Widzę, że to od Piotra. Zobaczymy, co Piotr przysłał. Coś lata. Coś tam lata. Jak ja to otworzę? Boże. No nie. Swojskie jajeczka! Swojskie jajeczka! Najlepsze od gospodarza. Tak. Co tu jeszcze mamy? Co? Jezu, Matko Bosko.
Miodzik z pasieki Piotr Pijowski. Zapraszam. Będzie tasting. Będziemy musieli spróbować. Pycha. Naturalny miodzik, moi drodzy. Naturalny miodzik. Piotr sam go ogarnia, swoją pasiekę ma i ma naturalny miodzik. Także zapisywać się na wiosnę i jeść co najlepsze. I jeść co najlepsze. Piotrusia miodziki. Będziemy próbować.